Cześć, witam was w kolejnym serialowym podsumowaniu tygodnia. Programie, w którym omawiam wszystkie seriale na podstawie komiksów, które widziałem w ostatnim tygodniu. Będzie to teraz The Walking Dead, Flash, Arrow, Legion oraz Star Wars Rebels, które może nie jest na podstawie komiksów, ale Gwiezdne Wojny też w to wliczam. Od tego odcinka jest drobna zmiana w opisie, poza oczywiście czasami, w których mówię o konkretnych odcinkach, mówię spoilerowo, więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście danego odcinka i nie chcecie sobie spoilerować, to możecie tam zajrzeć w każdej chwili i oczywiście przeskoczyć do tego odcinka, który was interesuje, ale poza tym dodam również numery odcinków i jak będę miał trochę czasu, pododaję je do poprzednich wszystkich moich filmików, poprzednich podsumowań serialowych. W ten sposób, że jeżeli ktoś robi tak zwany binge watch, czyli powiedzmy ogląda cały sezon naraz i chciałby posłuchać na bieżąco, co mówię o odcinku, który ostatnio widział, to żeby wiedział dokładnie, który, które omówienie tyczy się którego odcinka, bo wiem, że były o to prośby i mam zamiar to zrobić. Pod tym odcinkiem w opisie już powinniście widzieć numerki, natomiast tak jak mówię, z czasem pododaję również do poprzednich. Zaczynamy od The Walking Dead, odcinek, na który w sumie czekaliśmy, który był w pewien sposób pewniakiem, to znaczy fabuła tego odcinka, czyli król Ezekiel i królestwo musiało przekonać się do tego, żeby walczyć ze zbawcami i szczerze mówiąc uważam, że zostało to dosyć słabo wykonane. Oczywiście wszystko skupiało się na tym, że Morgan znowu zaczął zabijać, ale po pierwsze wydawało mi się, że jednak jeżeli coś miałoby ich do tego przekonać, to coś mocniejszego, na przykład Negan, a nie po prostu ci sami zwykli kolesie, co przyjeżdżali do nich regularnie po dostawy. Wiecie, jeżeli już y, zmieniamy to do, w kwestii komiksu, że Ezekiel nie jest od razu chętny do walki z Neganem, no to skoro no, jest taka decyzja, to w takim razie to, co skłoni Ezekiela do tej walki, powinno mieć, że tak powiem, większe pierdolnięcie, większe znaczenie. A było to dosyć, nazwijmy to, rutynowe. Kolejna sprawa to cały ten plan Richarda, on się chyba tak nazywał, i to, że chciał sam zginąć, żeby przekonać Ezekiela do walki. Podobało mi się to, że jakby Morgan wykorzystuje to i tak go zabija, żeby Saviorsi zobaczyli, że no, królestwo jest tak lojalne, że nawet zabiją swojego człowieka za to, że ich oszukał. I oczywiście przy okazji jest wkurzony, bo tamten doprowadził do śmierci jego przyjaciela i tak dalej, i tak dalej. Okej, to jest całkiem fajny pomysł na wykorzystanie. Problem polega na samym wykonaniu. Kiedy Morgan rzuca się na Richarda i król Ezekiel razem z resztą stoją i robią takie miny. Co on wyprawia? Co się dzieje? Co tu jest? Postójmy i popatrzmy, jak zabija naszego przyjaciela, a potem niech nam wytłumaczy, bo na pewno będzie miał ku temu wytłumaczenie. To było tak dziwne, tak nierealne, że oni nie próbowali tego zatrzymać. No, na ich oczach ginęła już druga osoba z rzędu, bo wcześniej zginął tamten chłopak, a oni stoją jak kołki, tylko o, dobra, poczekajmy, na pewno będzie miał wytłumaczenie. No to nie jest zachowanie, w które można uwierzyć i to jest zawieszenie niewiary tutaj kompletnie pada.
Poza tym dziwna zmiana z tym, że teraz Morgan będzie mieszkał w domku, a Carol będzie mieszkała w królestwie. Nie do końca rozumiem, po co to jest. Znaczy, jasne, Morgan teraz wpadł w szał zabijania, struga swój kijek, tak jak kiedyś strugał te kijki i się nimi otaczał i teraz znowu wpada w berserk mode. Yy, takie trochę to dziwne, że Morgan może być tylko, wiecie, jeden zero, nie może być coś pomiędzy. Albo zaczyna mu odbijać i wraca do swojego starego trybu, albo jest zen i kompletnie nikogo nie zabija. Trochę taki chwiejny ten Morgan, gdzieś, gdzieś nie potrafi się wyśrodkować jak na gościa, który stara się mówić o tych wszystkich, wiecie, sztukach i naukach znalezienia wewnętrznego pokoju. No, hej. Zobaczymy, jak będzie w następnym odcinku. I tutaj uwaga, nagrywam e, ten filmik w poniedziałek, ponieważ miałem bardzo zajęty weekend. Nie miałem czasu nagrać tego wcześniej i wiem, że kolejny odcinek jest już do zobaczenia. Celowo nie zobaczyłem go przed nagrywaniem tego odcinka. E, Obejrzę go natychmiast, jak tylko to nagram, po to, żeby nie wpływać, żeby nie wpływało to na moje obecne omówienie. Czas na Flasha i kolejna głupia decyzja scenariuszowa, która wydaje się, że nie ma żadnego podłoża poza tym, żeby była większa drama w serialu. Chodzi mi o samo zakończenie, kiedy Barry stwierdza, że on i Iris potrzebują czasu oddzielnie od siebie. Dlaczego? To naprawdę nie zrozumiałem. Może mi wytłumaczycie, dlaczego Barry stwierdził, że chce trochę być z dala od Iris, że chce ją uratować i tak, ale potrzebuje czasu z dala od niej. Dlaczego? Jedyny powód, jaki ja widzę, to wiecie, kiedy para w serialu, czy niestety często w komiksie, jest zbyt długo razem, no to scenarzyści uważają, że widownia zaczyna się tym nudzić, że bohater przestaje się rozwijać i trzeba parę rozwalić, żeby była znowu drama, żeby byli z dala od siebie. Zasada telenoweli, ale śmiejemy się, wiecie, z tych popularnych telenowel brazylijskich i innych. A umówmy się, że w serialach typu Flash czy w wielu komiksach, w większości komiksów robią dokładnie to samo i nie lubię tego, bo jest to takie ewidentne pójście na dramę bez żadnego większego uzasadnienia. Motyw Speed Force został zrealizowany już całkiem nieźle, aczkolwiek to, jak pojawił się Garrick, widzę tego dobrą i złą stronę. Dobra strona jest taka, że za każdym razem, kiedy pojawi się coś takiego, nagle na przykład pojawiłby się Garrick i powiedział, że Cisco mnie przysłał, to dziewięćdziesiąt procent seriali zrobiłoby coś takiego, że tak naprawdę Cisco go nie wysłał, tak naprawdę jest to kolejny obraz Speed Force czy coś takiego. A kiedy okazuje się, że to był naprawdę Garrick, to było całkiem dobre, bo to trochę przebiło ten, ten schemat. Natomiast samo jego pojawienie się i to, że wszedł do tego pokoju, nie mogli się wysilić na chociaż minimalny efekt, że skoro ma on przeżywać swoje koszmary, chociaż nie wiem, czemu Garrick miałby je przeżywać, ale powiedzmy, na przykład ten pokój w ostatniej chwili by się zmienił, to nie byłby wyjątkowo drogi efekt specjalny, ale hej, potrzebowali to tak zrobić.
No i oczywiście Jesse Quick, która udało się Savitara zranić, to tylko jeszcze bardziej podkre... Moja teoria jest taka, że Savitar to po prostu Barry Allen z przyszłości. Mówi na przykład to, że sam siebie stworzył. Wydaje mi się, że wyglądało to w ten sposób. To jest taka pętla, powiedzmy. Savitar zabija Iris, Barry robi się zimny, chłodny i sam, powiedzmy, siebie zamyka w Speed Force, bo nie chce żyć tutaj, bo już za dużo tragedii miał w życiu, stracił tyle osób, że ma dosyć, czy doprowadził do śmierci, przynajmniej tak myśli, więc sam trafi, łączy się ze Speed Force, siedzi tam przez nie wiadomo, wiecie, to są podróżnicy w czasie, więc może tam siedzieć całe tysiąclecia, co w końcu wpływa tak bardzo na jego mózg, że, sta- że sam zaczyna uważać się za boga prędkości, za istotę wyższą i stwierdza, że musi zrobić, doprowadzić do tego, żeby jego historia była zapewniona, cofa się w czasie i zabija Iris, żeby pętla była zamknięta. I wiecie, to jest kłótnia jajka i kury, co było pierwsze. Cała masa tych takich pętli czasowych w najróżniejszych sci-fi występuje, dlatego no cały czas uważam, że Barry Allen i Savitar to jakby jedna i ta sama osoba. Arrow w tym tygodniu niestety powiela kliszę z złoczyńcą, który chce odsłonić prawdziwą twarz bohatera. I tutaj na samym końcu, kiedy Prometeusz czy Chase, Adrian Chase, bo takie jest jego prawdziwe imię, czy tam zmienione, mniejsza o to, zamyka go w klatce i mówi, że ja ci pokażę, kim jesteś naprawdę, czyli pewnie chcę pokazać, że jesteś tym zabójcą, masz ten mrok w sobie. Już trochę za długo to wałkują, wiecie, to, że Oliver ma w sobie mrok. W każdym sezonie starają się wrócić do tego, że Oliver, ty to masz w sobie mrok, ty musisz ten mrok pokonać, albo, wy, albo wyciągnąć go na zewnątrz, albo pokonać, albo stłamsić, albo poddać się mu. Dosyć, naprawdę dosyć. Obiecywali, że Green Arrow trochę ewoluuje, a po prostu od jakiegoś czasu Oliver cały czas kręci się w kółeczko z tym swoim wewnętrznym mrokiem. Wydaje mi się, że jest to trochę więzienie, które oni sobie narzucili przez te pieprzone flashbacki, które robią już piąty sezon, a ponieważ we flashbackach musimy widzieć, jak Oliver staje się mordercą, którego znamy z pierwszego sezonu, to siłą rzeczy muszą one jakkolwiek łączyć się z tym, co dzieje się dzisiaj, więc w takim razie robią w ten sposób między nimi połączenie. To jest kompletnie niepotrzebne. Flashbacki tak naprawdę po drugim sezonie straciły sens. Fajnie, że tutaj pojawił się Dolph Lundgren czy Talia al Ghul, ale prawda jest taka, że obie te postacie można było już pokazać w teraźniejszości, zresztą Talię pokazali, Dolpha Lundgrena też mogli dać jako jakiegoś gangstera w Star, czy tam Starling City i bylibyśmy zadowoleni, a prawda jest taka, że pojawił się w jednym odcinku i podobno ma się pojawić jeszcze w paru późniejszych, ale tak jak mówię, według mnie te flashbacki nie są potrzebne, nie tak rozległe i ciekawi mnie, bo będzie następny sezon, Arrow będzie szósty, już wiemy, że w szóstym sezonie flashbacków nie będzie. Więc może, kiedy wreszcie ten sezon, ten serial uwolni się od flashbacków, jego poziom wreszcie trochę podskoczy, bo tak jak mówię, w tej chwili one tylko i wyłącznie przeszkadzają.
Z jednej strony motyw z Adrianem Chase'em, który teraz gra w otwarte karty razem z ekipą, jest okej, ale z drugiej strony wszystko jest oczywiście do bólu przewidywalne. To, że na przykład będzie chciał zabić swoją żonę, no pewnie, każdy wiedział. To, że drużyna jakby nie pomyślała, że zabije swoją żonę, było co najmniej dziwne. No i oczywiście ostatnia rzecz, ten parking policyjny, ten pa- ten, znaczy ten, to ta alejka za komisariatem. Ja na miejscu jakiegokolwiek policjanta w Star City to po prostu bałem się panicznie tych drzwi. Nigdy bym na papierosa tam nie wyszedł po prostu. Tam tyle osób porwano, zabito, napadnięto. To jest najniebezpieczniejsze miejsce w całym Star City. To jest ta alejka za komisariatem. Ja bym tam w ogóle piętnaście kamer założył i to jakichś opancerzonych tytanowo i odpornych na E M P czy cokolwiek. Cały budżet miasta bym dał po prostu, żeby tam zawsze było dziesięciu strażników opancerzonych, bo ta alejka jest, to jest po prostu alejka śmierci, wiecie, Crime Alley i to jak zginęli rodzice Bruce'a Wayne'a, to jest nic po prostu. To, to jest, to jest po prostu taki murder zone. Także no, zawsze wykorzystywany. Ach, Legion. Ten serial z każdego odcinka na odcinek potrafi nas zaskoczyć. Potrafi pokazać coś nowego. Nie powiela właściwie żadnych banałów, jak krytykuje seriale chociażby C W. Tutaj cały czas wchodzimy w coraz to nową psychodelę. Starają się bawić tym całym, tą całą psychiką i całą postacią, kim w ogóle David jest. Jeszcze wciskając to oczywiście Shadow Kinga, bo mamy potwierdzenie, tak, miałem rację, brawo ja. Para, pasożyt, który podczepił się pod Davida, to Alpha Rook, Shadow King. Będzie, pokazali to już w trailerze następnego, następnego odcinka. Zresztą Shadow King mówił tutaj, o, pamiętam twojego prawdziwego ojca, był taki świętoszkowy oczywiście. Mamy kolejne potwierdzenie, że to raczej jest Charles Xavier i nie będę od tego odchodzić. Kto wie, może te, po tym całym wywiadzie w jakimś talk show był naraz e, Dan Stevens i Patrick Stewart, i Dan Stevens tam mówił, że o, może Patrick Stewart zagrasz w Legionie, skoro chcesz jeszcze Xaviera pograć. Oczywiście wiadomo, że to są takie rzucane teksty pod publikę, ale kto wie. Patrick Stewart już grał w takim jednym serialu kiedyś całkiem długo i wszyscy go za to dobrze pamiętają i kochają, więc mógłby równie dobrze teraz się tutaj pojawić, także... I jakby tu, tu, tutaj widzę, że jednak starają się trochę zaczepić, ale nie za wiele i to mi się podoba. Ale sam odcinek oczywiście jest rewelacyjny. Legion to w dalszym ciągu mój absolutnie ulubiony z obecnie wychodzących na bieżąco seriali superbohaterskich, bo jest inny, jest tak inny, jak powinien być. Seriale superbohaterskie cały czas powinny ewoluować, cały czas powinny pokazywać, że to nie są westerny, które w pewnym momencie zamknęły się w jednym pudełku i tak naprawdę nie dało się z westernem już za daleko pójść i moda na westerny zniknęła. Oczywiście ona trwała dobre dwadzieścia lat, jeżeli się nad tym zastanowić. No może przesadzam, bo były słabsze i mocniejsze jakby okresy, ale jednak A tutaj mamy jakby Legion pokazuje, że superbohaterowie to nie jest po prostu gatunek, to nie jest, wiecie, od A do Z mamy złoczyńcę, mamy superbohatera, superbohater przechodzi jakąś drogę i pokonuje złoczyńcę. Większość tak wygląda, ale cieszę się, że cały czas zdarzają się takie wyjątki jak Legion. Mam nadzieję, że to będzie dalej w ten sposób rozwijane. Motyw psychiatryku to jest dokładnie to, na co liczyłem. Odniesienie jakby pierwszego odcinka do tego, co tutaj się dzieje. To, że mąż Melanie zaczyna się pojawiać i ich niejako wyławiać z tego wszystkiego przez plan astralny. To, że sam David jest tym wszystkim bardzo zagubiony i, nie, i czuje się trochę tutaj też bezpieczniej. I to, że jak mam wrażenie, wszystko to dzieje się w ciągu ułamków sekund. Z tego, co widzimy, to kiedy ten te, telekineta zaczął strzelać z karabinu, kule jeszcze cały czas lecą w powietrzu, kiedy oglądamy ten odcinek. W ogóle sam pomysł tego, żeby wszystko działo się z prędkością, wiecie, światła właściwie, z prędkością myśli, można to powiedzieć. I w ich umysłach i jakby oni tam stoją cały czas, a te kule ciągle lecą i jeszcze w ogóle leci przez kolejny odcinek. Uważam, że jest co najmniej genialne. Nie mogę doczekać się do kolejnego odcinka. I tutaj zaznaczę, mówiłem w poprzednim, um, w poprzednim podsumowaniu, że Legion ma słabą oglądalność i boję się o jego przyszłość. Mamy już potwierdzenie, będzie drugi sezon Legionu, więc oglądalność była całe szczęście wystarczająca. No i na końcu Star Wars Rebels, jakże kontrowersyjny odcinek, który wiem, że wywołał masakryczną gównoburzę w internecie. To było pewne, że on ją wywoła, no ze względu na ostateczny pojedynek między Obi-Wanem a Darth Maulem, który skończył się po trzech ciosach. Co ja o tym sądzę? Uwielbiam, jak to zostało rozegrane. Tak, zgodzę się z inną krytyką co do tego odcinka, że Ezra, mieliśmy poczucie, że jest tu trochę na siłę wsadzony, żeby, wiecie, mieć to poczucie, że to są dalej Rebels, więc musi być jakiś tutaj bohater i on jakoś musi się w tą fabułę wkręcić. Był tam kompletnie niepotrzebny, nie po to oglądaliśmy ten odcinek, żeby oglądać cokolwiek z Ezrą, więc to mogło być trochę niepotrzebny fakt. Natomiast jeżeli już mówimy o samym spotkaniu pomiędzy Obi-Wanem a Darthem Maulem, zostało to pięknie rozegrane. Mamy scenę, kiedy stają naprzeciwko siebie. Na początku mierzą się spojrzeniem. Potem mamy Obi-Wana, który na początku przyjmuje swój własny styl, a następnie przyjmuje styl jego mistrza, Qui-Gon Jinna. W tym czasie Darth Maul jest roztrzęsiony, widać jak gniew nim steruje, jak jest cały po prostu taki, no już na skraju wybuchu. Widzimy, jest specjalnie, mamy spojrzenie na jego nogi, które są już mocno zniszczone, te jego robotyczne nogi. To ma wszystko nam pokazać, w jakim stanie jest Maul i, tak na, i to, że Maul przegrał już dawno temu. Że on nie jest tutaj jako wojownik, nie jest tutaj jako mistrz, nie jest tutaj, żeby, wiecie, kontynuować swój jakiś szalony plan. Maul na tym etapie nie ma już planu. On szukał Obi-Wana z tego powodu, że albo skończy z Obi-Wanem, co było mało prawdopodobne i Maul doskonale o tym wiedział, albo Obi-Wan skończy z nim i to Maulowi absolutnie nie przeszkadzało i to w tym wszystkim widać.
Moment, kiedy Maul rzuca się na Obi-Wana, on już przegrał tą walkę jeszcze zanim wykonał pierwszy krok i to też jest tutaj świetnie pokazane. Obi-Wan jest w pełni pojednany z mocą, jest mistrzem Jedi na dobrą sprawę i te, te ruchy są bardzo precyzyjne. Maul nie stanowi dla niego już żadnego zagrożenia, kiedy Maul, który jest oddany kompletnie ciemnej stronie mocy, jednocześnie absolutnie nie jest pewny siebie. On nie jest już Sithem, on nie jest Imperatorem, on nie jest Darthem Vaderem. On jest gościem, który stracił w swoim życiu jakikolwiek sens, jakikolwiek cel swojej podróży. I wiadomo, że Sithami rządzi gniew, nienawiść, złość, ale to wszystko jest zawsze ukierunkowane, to wszystko ma jakiś cel. Tak samo jak Jedi rządzi spokój, rządzi dyscyplina. I Obi-Wan dobrze wie, czego chce. Obi-Wan doskonale wie, co robi ta- na Tatooine i doskonale zdaje sobie sprawę, jaki jest jego cel. Maul tego nie wie. Maul wiedział, że dotrze tutaj i poza tym już więcej nie myślał, więc on nie miał najmniejszych szans w starciu z Obi-Wanem i zostało tutaj pokazane, jak ich drogi się dawno temu już rozeszły. Kiedy Obi-Wan, pomimo tego, że jest Jedi, a zakon Jedi upadł i został pokonany, Obi-Wan cały czas jest wierny swoim naukom, jest wierny jasnej stronie, dalej wierzy w moc, dalej wierzy w wybrańca, o którym chwilę później rozmawiają, a Maul nie. I wydaje mi się, że zostało to po prostu pięknie pokazane. To jest, to jest ostateczny koniec Maula, który był bardzo godny i bardzo satysfakcjonujący. Szczególnie później, kiedy Maul pada i Obi-Wan trzyma go. To nie jest, nie wiem, rozmowa pełna nienawiści czy czegoś takiego. Maul pyta Obi-Wana, czy ten, który tu jest, to wybraniec. Obi-Wan mówi, że tak, a Maul mówi, on nas pomści, ponieważ Maul, tak jak wspomniałem, nie, mia- nie mógł dołączyć do Jedi, nie wiem, nie mógł dołączyć do rebelii. No, był jednak, to nie była jego droga, ale z drugiej strony został zdradzony przez swojego mistrza, został porzucony przede wszystkim przez swojego mistrza, nie miał szans w starciu z Vaderem, więc był już tak naprawdę nikim. I to, jakby to, że dowiedział się tego na końcu, dało mu pewien spokój. To jest takie pojednanie między, w pewien sposób między dawnymi rywalami, między odwiecznymi wrogami. I uważam, że to było świetne. A na koniec, na koniec, kiedy Obi-Wan idzie i z dala słyszymy ciocię Beru, które trzy, krzyczy Luke i widzimy tego małego Luke'a tam na horyzoncie, który biegnie z powrotem do domu i Obi-Wana, który z daleka to obserwuje, patrzy. Wiemy, że on cały czas czuwa nad Luke'iem, wiemy, że to nie było, nie była pierdółka, to, że on naprawdę tam siedział i naprawdę czuwał. Oczywiście w komiksach to też widać, jeżeli ktoś się czyta. I dwa słońca, muzyka Johna Williamsa, to wszystko powoduje takie uczucia, po prostu normalnie serce do gardła podchodzi ze wzruszenia, z tego sentymentu. I na koniec jeszcze jedna ciekawostka. Bardzo Filoni, który czuwa nad tym serialem, skupił się na jednej ważnej rzeczy. Wszyscy mówili do Obi-Wana Kenobi. Nikt ani razu nie powiedział Obi-Wan, co jest oczywiście kluczowe, bo w Nowej Nadziei Obi-Wan, kiedy Luke go tak nazywa, z tą wiadomością, mówi Obi-Wan, Obi-Wan, to imię, którego nie słyszałem od bardzo, bardzo dawna. I Filoni dbał o to, żeby nikt nie nazwał go Obi-Wan, był tylko Kenobi, Master Kenobi i tak dalej, nic poza tym. Ciekawe jest również, że Obi-Wan zdaje sobie sprawę z tego, co się dzieje. Wie, kim jest Ezra Bridger, mówi do niego, że nie powinieneś się tutaj znaleźć. W ogóle tutaj naprawdę wielkie, wielkie brawa dla gościa, który podkładał głos, bo brzmiał praktycznie jak Alec Guinness w tym miejscu. To, to, to było w ogóle niesamowite. Ale Ezra, znaczy Obi-Wan wie, co się dzieje. On nie jest odcięty od tego, co ma znowu sens, bo prawdopodobnie jest w kontakcie z Yodą przez moc. To widzieliśmy, jak Yoda na przykład rozmawiał z Ezrą podczas kiedy on odwiedził tą świątynię, więc równie dobrze mógł poinformować o tym Obi-Wana. Oni prawdopodobnie przez moc dalej się kontaktują i dlatego Obi-Wan, mimo że jest na, na pustyni, mimo że jego głównym skupieniem się jest to, żeby pilnować Luke'a, to jednak nie jest kompletnie oderwany od wszystkiego, co się dzieje. Także ja jestem absolutnie zachwycony tym odcinkiem. Uważam, że jest to godne pożegnanie Dartha Maula i czekam na ten podwójny odcinek, który skupi się przede wszystkim na Thrawnie, kolejnej znakomitej postaci. To wszystko w moim podsumowaniu serialowym z tego tygodnia. Jak zawsze zapraszam Was zarówno do dyskusji, jak i do śledzenia mojego kolejnego podsumowania. Do następnego razu. Cześć!